Coroczne święto futbolu młodzieżowego w hali Polonia Olimpijczyk Cup trwa w najlepsze. Jest z nami kolejny gość, tym razem Łukasz Tomczyk, trener grup młodzieżowych RKS-u Raków.
Witam serdecznie.
Po raz kolejny, po raz drugi z rzędu dotarłeś do finału, zagrasz o najwyższe miejsce. Jakie to uczucie przede wszystkim dla ciebie i dla zawodników?
No myślę, że na pewno chłopcy są zadowoleni z tego, co dzisiaj osiągnęli, choć ta gra moim zdaniem nie jest jakaś porywająca i uważam, że rok temu graliśmy lepiej. Mieliśmy trochę perypetii w tym sezonie i tak samo przestawiamy się ku grze na dużym boisku po 11 i ta hala jest dla nas trudnym terenem. Ale myślę, że wszyscy są zadowoleni i będziemy robić wszystko, żeby obronić ten tytuł z zeszłego roku.
Jaka jest recepta na sukces? Ty ze swoją grupą 2003 rozsławiasz, można powiedzieć, klub, miasto nie tylko w całej Polsce, ale także i na świecie i w Europie.
Myślę, że przede wszystkim specyficzna metoda szkoleniowa, ciężka praca i podejście do tego, co się robi w 100% i każda minuta na treningu i to, co robimy, ile pracujemy, to, że chcemy być lepsi, robimy progres. Chłopcy mamy, nie wiem, czy kiedykolwiek w historii tego turnieju było tak, że w ósemce są dwie drużyny z Częstochowy. Na dzień dzisiejszy w ósemce są dwie drużyny z Częstochowy z jednego klubu, z Rakowa, czyli na parkiecie mamy 12 chłopców i to jest to, że po prostu na treningu stawiamy na to, żeby wszyscy się rozwijali, każdy miał szansę. Wiadomo, dbamy o indywidualności, ale dajemy wszystkim pograć, każdy ma szansę rozwoju. Każdy zawodnik, który przychodzi do naszego klubu, do naszej drużyny, jest program, jest pomysł, jest dbanie o każdego. Nikt, tak jakbym powiedział, u nas nie ginie, moim zdaniem. Bynajmniej na pewno w roczniku 2003, jak i w całej akademii, stawiamy na to, żeby każdy miał równe szanse.
Ale właśnie, jeździsz po turniejach po całej Polsce, jesteś także selekcjonerem grupy młodzieżowej Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Jak byś ocenił, czy piłka częstochowska poszła do przodu?
Myślę, że piłka częstochowska, jeśli chodzi o grupy młodzieżowe, zawsze była mocna i utrzymuje ten trend, ten mocny poziom od lat i cały czas jest wysoko w hierarchii szkolenia w naszym kraju i są reprezentanci, są zawodnicy w ekstraklasie, więc myślę, że to wszystko jest utrzymane i cały czas dążymy do tego, żeby było lepiej.
Czy obecnie, prowadząc na co dzień na treningach, jeździsz także na turnieje z chłopaków z Rakowa, już widzisz któregoś, który być może niedługo założy koszulkę w seniorach lub będzie grał gdzieś wyżej w ekstraklasie?
To jest ciężki temat, bo jest jeszcze dużo pracy, tego wszystkiego. Na pewno chłopcy wyróżniają się na tle swoich rówieśników, ale wiadomo, ile o takich zawodników było i ile trzeba zrobić, żeby dojść do jakiegoś tam poziomu ligowego. Powiedzmy, żeby grać zawodowo w piłkę, sobie na spokojnie zarabiać z tego i tak dalej. Myślę, że jeszcze bardzo daleka droga do tego, żeby powiedzieć o kimś, że ma szansę grać.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.